Siema, witam wszystkich. Dzisiaj kolejny raz na tym samym polu, co yy, ostatnio. W sumie już jestem chyba tutaj trzeci albo czwarty raz. No i co? Pole ciekawe jest, bo cały czas coś wychodzi ciekawego. Yy, no można powiedzieć, że pole już obszedłem, nie? Od północy do południa jest całe zrobione, ale dzisiaj pochodzę trochę inaczej. Ze wschodu na zachód. <laughs> Spróbuję je oblecieć. Wiadomo, nie ma miejsc przechodzonych, także liczę na, liczę na, na coś, że, że no mimo wszystko coś wyskoczy dzisiaj. Ale zanim to pole, to jeszcze muszę zrobić jakieś, ja wiem, trzysta, no do czterystu metrów. Podlecę w jedno miejsce. Wczoraj sprawdzałem na lidarze. Coś mnie tam ciekawi. No lidar coś ciekawego pokazuje. Na mapach nie za bardzo, no ale mówię, zobaczymy co, co tam po tym terenie można się spodziewać, nie? A gdzieś tam planuję około, myślę, z pół godziny, z godzinę. Zobaczę w ogóle, co się będzie działo. No i później wracam tutaj na stare śmiecie, nie? Sprawa wygląda tak, że jeszcze tam, gdzie miałem dojść, to nie doszedłem. Ale patrzcie, co się dzieje. <laughs> Piany fryt się wywrócił, wysypała mu się wypłata, nie? Same kurcze zgnite te. Yy, Trzecia Rzesza. I to jeszcze nie koniec jest, kurczę. Czekajcie, muszę się rozłączyć, bo ktoś dzwoni do mnie. Dobra. Jest. Zgnitek następny. <laughs> Tu. Aha, moment. Jeszcze chyba będzie jeden.
Adolf. Dobra, nie będę tego nagrywał, tylko wyczyszczę to i pokażę na koniec, ile tego było. To będzie chyba koniec. Taka Bukowina. Buk? Buk chyba stary, tak. No i kurczę, wyszło tyle tego <laughs> dziadostwa, nie? czternaście sztuk, jak się nie pomyliłem. No mimo, że to są zgnitki. O, spadł. Trzecia Rzesza. To powiem szczerze, że takie coś to cieszy, nie? Taka ciekawostka. Może trochę powiązana z poszukiwaniami. Przysypana pod ściółką taki pojemnik. Jest tu napisane z, skrytka geo coś tam, coś tam, kachę. No mniejsza z tym. Prosimy nie niszczyć pojemnika. Jest częścią gry. No zniszczyć tego na pewno nie zniszczę, nie? No bo czemu mam go niszczyć? No ale nie jest zabezpieczony. No spróbujemy otworzyć, co tam ciekawego jest. O. Cóż to takiego tu mamy? Jakieś pieczątki. Widać, że bardzo dużo osób się tu wpisywa, wpisywało, bo różny kolor długopisów, różna czcionka. Dobra. To jest jakiś głodek. No i co tu więcej ciekawego jest? To zrozumiem, o co chodzi. <laughs> Uczestnicy, uczestnicy tej gry. Par... Paragon jakiś z pieczątkami. Jakieś kurcze żetony, jakieś karteczki, jakieś tutaj cekiny, ćwieki. No dobra, no. Trzeba to ładnie zapakować, przywrócić do poprzedniego stanu, zasypać. Niech sobie to tutaj oczekuje to na kogoś, nie?
O. Tak było mniej więcej i tak zostawiam. Idę dalej. Pokazał się pierwszy fancik. Taka głowa yy, jakiegoś aniołka albo coś, jakieś z naczynia, jakiś element. No jest dosyć dobrze widoczny. Zarys twarzy. Ok. Teraz wyszło. Myślałem, że to jest jakaś pieczątka mała, ale chyba bardziej mi się wydaje, że to jest jakaś może stara spinka od mankietu. Jakieś tam inicjały dwa widzę. No to nie będzie pieczęć. Myślę, że to jest spinka od mankietu. To taka starszawa trochę. I wcześniej dwa fanty były. Yy, trufel jeden i taka działająca, nie? Kawałeczek yy, od pierścionka, myślę, jakiś rubin czy co to <laughs> jest. Jakiś kamień ozdobny. Pod spodem jest metalowa część, to dlatego wydzwoniło. Yy, I wcześniej miałem jeszcze taki śmieszny dings, jakaś zawieszka, jakiś, nie wiem co to, z napisem turysta. I z drugiej strony jest ogólnopolski zlot spółdzielców i tam dalej niedoczyszczone. Dobra. Chyba wychodzę z tego lasu, bo w ogóle monet nie ma, nie? Wracam na stare pole. Jest pole i są monety już. <laughs> Pierwszą monetą na tym polu niedawno był fening, a teraz <laughs> zaczyna się <laughs> dwudziesta czwarta część talara. A stan taki trójka z plusem. Zobaczcie. <clears throat> Sorry. Zobaczcie, tak jak wypadło. Nie jest to aluminium na pewno. Cholera wieje. Jest sreberko następne, małe. Obrócę się, bo wieje. Moneta Argent albo trzy grosze.
Albo trzy krajcarki. Połączę teraz trzy monetki na jednym filmie. Około pół godziny. Yy, jeden cesarstwo, jeden republika. Tu dziesięć, a tutaj yy, chyba jeden. I teraz fajny wyszedł kółeczko. Myślałem, że monetka, ale to jest yy, nie wiem, jak to się wymawia, Szpilmark. Chyba tak. Był wcześniej wiatraczek jeden. Trzecia Rzesza, pięćdziesiątka, pięćdziesiąt feningów. I teraz kółeczko srebrne wyskoczyło. Też trochę zmęczony, ale może się je uratuje. Tak samo, kurde, wiatr się rozhulał, niedobrze. Tak samo moneta Argent. Nie wiem, ale chyba też grosze będą. Trzy grosze prawdopodobnie. Był kolejny krążek pięćdziesiątka z, z trzeciej Rzeszy. Aluminiak, ale teraz jest fajny fancik, chyba najlepszy dzisiaj. Powiem, że myślałem, że to jest jakiś, jakiś yy, polski krążek. Nowotko, Mickiewicz, bo i takie tutaj wychodziły. Ale jest, kurczę, coś pięknego, nie? Wygląda na krajcarki. Ale schnie szybko. Gruby. <laughs> Obrócę się, bo wieje znowu. Jest jakiś jegomość. Albo kobietę, bo też kobiety bywały na monetach, prawda? Tak, to krajcarki są. Ale nie wiem ile, czy trzy? Dwa? Kurde, nie wiem. Ja trójkę mam, ale trójka jest chyba większa, to, czyli albo dwójka, albo może być dwa krajcary. I jest następne sreberko małe. Ledwo, ledwo słyszalne. Jama taka, ja wiem, z dwadzieścia centów. I jest tym razem dwadzieścia cztery części talara. Wyskoczyło kolejne sreberko. Chwilkę się przyglądałem, prawdopodobnie kolejna moneta Argent. To dzisiaj urodzaj jest na te małe poproszki. <laughs> Nie narzekam oczywiście, nie? A tu położyłem które, fanty, które wcześniej znalazłem. Kulka ołowiana, tak zwany trufelek. I proszę ja was, jeden fenik zielony. I to na razie tyle.
Będę powoli kończył. Ponad pięć godzin, tam patrzyłem teraz na zegarek. pięć i pół niecałe. Starczy, bo mnie nogi już bolą. I tak, pole dało coś, co nieco, jak widać. Tutaj na początku zemsta Adolfa. <laughs> Nasypało tych zgnitków tyle. Trzymałem je w osobnym pojemniku, jeszcze nie zdążyły wyschnąć. No i reszta powinna być chyba wszystko raczej nagrane na filmie, nie? Aha, tutaj na sam koniec to już nie nagrywałem, bo wiedziałem, że się zbliżam do auta. Cztery fanty wyszły, koninka, yy, Trzecia Rzesza i dwie polskie. A poza tym wszystko, tak jak mówię, powinno być. Jest pięć sreberek. Fajnie, fajnie. Nie są wyczynowe jak ostatnio, ale cieszą. Poza tym jeszcze inne rzeczy. Chyba omawiałem na bieżąco, jak nagrywałem. No i to jest dla mnie dzisiejszy faworyt. Szczerze powiem, nie mogę się doczekać, jak ją doprowadzę do porządku. Myślę, że będzie bardzo fajnie wyglądać. I to tyle, nie? Spoko. Uciekam, żegnam się. Dzięki serdeczne za lajki, za, za suby. No i co? I tradycyjnie do następnego i serdecznie pozdrawiam. <laughs> Trzymajcie się.